Pokój 701. Samobójstwo służącej Hackmana i sekrety, które powinny pozostać zamknięte. Lupa pochylona w lewo zaczęło się od ciszy, a skończyło na śmierci i tajemnicy, której nikt nie potrafi wyjaśnić. W rezydencji Gene'a Hackmana w Santa Fe znaleziono ciała legendarnego aktora, jego żony Betsy i służącej Marisol Dwarte. Kobiety, która przez lata była niemym świadkiem wydarzeń, których nie da się opisać słowami. Tuż przed śmiercią Marisol szeptała coś o pokoju 701 pomieszczeniu, które nie istniało na żadnym planie, a jednocześnie było najpilniej strzeżonym sekretem posiadłości. Co wydarzyło się w noc, gdy światła w rezydencji zaczęły migotać, a Hackman, nago i z kluczem zawieszonym na szyi, przeszedł przez ostatni raz przez próg, którego nikt nie powinien przekraczać? W dzisiejszym materiale odkrywamy prawdziwe i nadprzyrodzone aspekty tej tragicznej historii, tajemnicze dźwięki, podziemne komnaty, kurz o nieznanym pochodzeniu i dziennik, który Marisol prowadziła w ukryciu przez lata. Mikrofon studyjny to nie jest zwykła opowieść o śmierci. To epos o milczeniu, które ma własny głos i czeka, by przemówić. Pokój 701 może lepiej, żeby pozostał zamknięty, służąca Gene Hackmana powiesiła się w celi więziennej. Cisza, niemal namacalna, rozlewała się po grubych adobe ścianach rezydencji w Santa Fe, przenikając pustynne powietrze niczym mroczny zapowiedź nieszczęścia. Od wielu dni w rozległym posiadłości na skraju miasta panował dziwny spokój, milczenie, które zawsze zwiastuje, że coś poszło strasznie nie tak. Mieszkańcy okolicy przypuszczali, że oscarowy aktor, Gene Hackman, który od lat unikał wystąpień publicznych, wycofał się w jeszcze głębszą samotność. Znany z oszczędnych wywiadów i nagłych zniknięć z ekranu, Hackman zdawał się pozwolić sobie na całkowitą erę zniknięcia, zanim świat w końcu poszedł dalej. Lecz za tą zewnętrzną ciszą czaiło się coś znacznie mroczniejszego. W poniedziałkowy, chłodny poranek, tuż po 9:00, do biura szeryfa hrabstwa Santa Fe wpłynął telefon.
Głos, męski, średniowieczny, drżący od emocji, rozmówca nie chciał podać swojego nazwiska, a jego słowa brzmiały niczym ostrzeżenie: jest tylko jedno, są dwa ciała, a pokojówka nie jest sobą. Po krótkiej rozmowie linia zamilkła, pozostawiając słuchających w głębokim niepokoju. Kiedy funkcjonariusze przybyli pod strzeżoną posiadłość przy Camino del Mansoul, drzwi wejściowe stały lekko uchylone, a dom emanował chłodem nie tyle klimatyzacji, ile czymś starszym, czymś pradawnym. W głównej sypialni znaleziono nieżywego Gene Hackmana, 95-letniego mężczyznę leżącego obok łóżka, a kilka kroków dalej, jego żonę Betsy Arakawe, rozłożoną na aksamitnej sofie, jakby sen nie mógł już ich opuścić. Nie było śladów włamania, krwi ani oznak przemocy. Jedynie jedno miejsce przykuwało uwagę: długi korytarz prowadzący do wschodniego skrzydła, gdzie znajdowały się pokoje dla gości. W tym właśnie korytarzu, przy drzwiach oznaczonych przez pracowników jako pokój 701, policjanci natknęli się na Marisol Dwarte, wieloletnią służącą rodziny Hackman. Stała boso, niemal hipnotyzowana, wpatrując się w zamknięte drzwi. Jej delikatna bluzka była podarta i poszarpana kurzem, jakby przeszła przez coś, czego nie da się opisać. Przez niemal 10 minut funkcjonariusze starali się ją odprowadzić z korytarza. Marisol milczała, szepcząc niezrozumiałe frazy: on wszedł tam. Nie powinien był otworzyć. W końcu, na stacji, umieszczono ją pod obserwacją, nie jako podejrzaną, lecz jako świadek, którego milczenie miało skrywać tajemnicę większą niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. To, co wydarzyło się później, brzmi jak scenariusz gotyckiego thrillera, pełen dramatyzmu i niewyjaśnionych zjawisk. Media szybko podchwyciły temat, z pozoru zwykły, tragiczny koniec żywotów znanego aktora i jego żony został nagle przekształcony w labirynt plotek, teorii spiskowych i mrocznych opowieści krążących po forach internetowych. Nikt nie mógł oderwać wzroku od tajemniczego pokoju 701, drzwi którego były zawsze zamknięte, a jednocześnie otwarte na niewypowiedziane lęki. Tajemnica pokoju 701. Pracownicy posiadłości, działający anonimowo, opowiadali o drzwiach, których nigdy nie wolno było otwierać.
Mówiono, że Gene Hackman ostrzegał przed tym miejscem, że pokój ten nie miał się pojawić według planów architektonicznych domu. Nazwa Pokój 701 była używana przez cały personel, mimo iż posiadłość nie miała numeracji pokoi, była ona niczym zaklęcie, ostrzeżenie przekazywane szeptem od pokolenia do pokolenia. Kiedy Hackman sam zbliżał się do tych drzwi, jego postawa zmieniała się dramatycznie, zatrzymywał się, oddychał ciężko, a potem z trudem otwierał drzwi, by zniknąć w mroku za nimi. Nikt nigdy nie widział, co kryło się po drugiej stronie, choć niektórzy pracownicy relacjonowali dziwne dźwięki, wysokie brzęczenie, nagłe trzaski, a nawet przerażające krzyki, które zdawały się dochodzić z głębin tej tajemniczej komnaty. Ostatnie lata Hackmana. Gene Hackman, przez dziesięciolecia ikonowy aktor, zasłynął swoją charyzmą, autentyczną siłą wyrazu i obecnością, która potrafiła poruszyć najtwardsze serca widzów. Lecz w ostatnich latach życia jego publiczna aura ustąpiła miejsca głębokiej, niemal obsesyjnej prywatności. Wycofał się z mediów, ograniczając kontakty do nielicznych osób. Często widywano go na rowerze przejeżdżającego przez miasteczko, odwiedzającego lokalne księgarnie, a nawet kawiarnie, jednak z każdym kolejnym rokiem jego pojawienia się stawało się coraz rzadsze. W cieniu posiadłości, w której niegdyś celebrowano jego wielkość, rozgrywała się inna, mroczna historia. Zmiany w jego zachowaniu były subtelne, lecz niepokojące. Obsesyjne sprawdzanie okien, ciągłe pilnowanie zamknięcia drzwi, a przede wszystkim noszenie klucza na łańcuszku, którego nigdy nie zdejmował nawet podczas prysznica. Opowieści o jego dziwacznym zachowaniu zaczęły krążyć wśród najbliższych współpracowników. Było mówione, że Hackman po raz pierwszy otworzył pokój 701, gdy nieobecna była jego żona, a to, co zobaczył, odmieniło go na zawsze. Jego sposób bycia stał się szorstki, zamknięty, a każdy krok w kierunku wschodniego skrzydła budził w nim lęk, którego nie potrafił zignorować. Nawet Betsy, choć zawsze była oparciem, zaczęła zdawać się bardziej wycofana i przygnębiona.
Sąsiedzi zauważali, że spędzała coraz więcej czasu sama, spacerując po ogrodzie, z twarzą pełną troski i cichego smutku. Mroczne echa z przeszłości. Najbardziej niepokojące były relacje samej Marisol Dwarte, kobiety, która przez ponad 2 dekady pracowała w posiadłości Hackmanów. Pochodząca z El Paso, wychowana przez imigrantów, była uosobieniem pracowitości, dyskrecji i lojalności. Jednak po odkryciu ciał Hackmana i Betsy, coś w jej zachowaniu pękło. Zaczęła opowiadać niewyraźnie o dziwnych światłach, o chłodzie, który przenikał jej ciało, gdy przechodziła obok drzwi pokoju 701, o głosach, których nie potrafiła zidentyfikować. W swoich dziennikowych notatkach skrzętnie rejestrowała każde nietypowe zdarzenie, momenty, kiedy Hackman zatrzymywał się przed drzwiami, kiedy słychać było mechaniczne brzęczenie, a potem cichy, niemal hipnotyzujący szept, jeszcze nie, jeszcze nie. W końcu, kilka dni po odkryciu ciał, Marisol została zatrzymana przez policję. Choć początkowo podejrzewano ją o udział w jakiejś mrocznej intrydze, wkrótce ustalono, że jej stan psychiczny był głęboko zakłócony. W celi więziennej, w skrajnie minimalistycznych warunkach, Marisol, kobieta, która przez lata była niezauważalną strażniczką tajemnic posiadłości, postąpiła w sposób, który wstrząsnął opinią publiczną. Zerwany pasek mundurowej koszuli został przekształcony w prowizoryczną szubienicę, a ona sama, bez okrzyków, bez dramatycznych protestów, zawisła przy niewielkiej metalowej kratce pod sufitem. Co najbardziej niepokojące, na jej paznokciach pozostawał kurz, przypominający suchą glinę, pochodzącą z głębokich fundamentów posiadłości, której budowa sięgała czasów, kiedy lokalne tradycje były zupełnie inne. Niewyjaśnione zjawiska i tajemnice. Śledztwo szybko objęło nie tylko sprawy wewnętrzne, ale także zjawiska niewytłumaczalne. Federalni agenci, przybywając na miejsce, zabezpieczyli teren posiadłości, która nagle stała się areną licznych teorii spiskowych. Nikt nie potrafił jednoznacznie wyjaśnić, dlaczego drzwi do pokoju 701 były zawsze zamknięte, a jednocześnie jakby otwarte na niewypowiedziane obawy mieszkańców.
Pojawiły się opowieści o podziemnej komorze, dziwacznej, okrągłej przestrzeni wykrytej przez specjalistyczny sprzęt, której ściany wydawały się być wykute z pradawnych kamieni, a w jej samym sercu znajdował się metalowy obiekt nieznanego pochodzenia. Wszystko to zdawało się wskazywać na istnienie czegoś, co miało być trwale ukryte przed światem, a co Hackman próbował zamknąć za tym ciężkim, żelaznym portalem. Raporty forensyczne wskazywały, że zarówno Hackman, jak i Betsy zmarli nagle, ich serca przestały bić niemal synchronicznie, jakby jakaś niewidzialna siła zatrzymała ich życiowy puls. W przypadku Marisol, choć oficjalnie stwierdzono samobójstwo, medycy nie mogli zignorować drobnych anomalii, wyraz jej twarzy nie wyrażał strachu, lecz coś zbliżonego do gorzkiego uśmiechu, jakby znała tajemnicę, której nikt inny nie mógł pojąć. Echo przeszłości i cień przyszłości, posiadłość Hackmanów, niegdyś oazą elegancji i wyciszenia, nabrała zupełnie nowego wymiaru. Na tle malowniczych, pustynnych krajobrazów Santa Fe, dom wydawał się być strażnikiem mrocznych sekretów. Każdy, kto zbliżył się do wschodniego skrzydła, czuł niepokojące drżenie w powietrzu, jakby mury same próbowały ostrzec przed wejściem do przestrzeni, która nie powinna być odkryta. Pracownicy wspominali, że nawet dostawcy przesyłek byli ostrzegani, aby nie zbliżać się do drzwi pokoju 701. Jedno z nich opowiadało, jak usłyszał dziwną muzykę rozbrzmiewającą wstecz, a inny, jak widział migoczące, srebrzysto-niebieskie światło, które znikało w mgnieniu oka. W ostatnich latach życia Hackmana obserwowano coraz bardziej nietypowe zachowania. Zaczął przestawiać swoje nawyki, spał z otwartymi drzwiami sypialni, regularnie monitorował temperaturę w poszczególnych częściach domu, a w jednym z ostatnich wywiadów, wpółszeptem, wyznał, że cisza jest ostatnim dźwiękiem przed przebudzeniem. Jego obsesja na punkcie pokoju 701 rosła z każdym dniem, a relacje z bliskimi stawały się coraz bardziej napięte i wycofane. Kiedy w końcu nadszedł ostatni wieczór Hackmana, zdarzyło się coś, czego nikt nie mógł przewidzieć.
Około 11, w cichą, bezwietrzną noc, posiadłość zaczęła drżeć w rytm niezidentyfikowanej energii. Z nieba opadł nagły spadek temperatury, a wszystkie światła w domu migotały, jakby ktoś lub coś manipulowało energią wewnątrz budynku. Wtedy, na tle tego dziwacznego spektaklu, doszło do finałowego aktu tragedii, ostatnie kroki, które doprowadziły do otwarcia drzwi pokoju 701. Hackman, całkowicie nagi, boso, z kluczem zawieszonym na szyi, przeszedł w stronę wschodniego skrzydła, jakby podążając za czymś, co tylko on potrafił zrozumieć. Marisol, jeszcze kilka minut wcześniej rejestrowana przez kamerę, została uchwycona w finalnej scenie, stojąc nieruchomo, z twarzą pełną nieodgadnionego lęku, jakby słyszała głos, który głosił, to już koniec. Niewyjaśnione pytania. Gdy wczesnym rankiem funkcjonariusze przybyli na teren posiadłości, znaleźli ciało Hackmana leżące obok łóżka, Betsy Arakawe spokojnie zmarłą na aksamitnej sofie, a Marisol, w komórce więziennej, powieszona z niesamowitą spokojnością, jakby znała odpowiedź na pytanie, które dręczyło całą społeczność. Wszystkie dowody, choć potwierdzały brak oznak brutalności, nie potrafiły rozwiać tajemnicy, co naprawdę kryło się za zamkniętymi drzwiami pokoju 701? Co sprawiło, że człowiek, który przez lata budował swoją sławę i wielkość na ekranie, stał się więźniem własnych lęków, a jego wierna służąca, strażniczką sekretów, poświęciła wszystko, by je chronić? Śledztwo, choć przeprowadzone z formalną precyzją, pozostawiło wiele pytań bez odpowiedzi. Federalni agenci blokowali dalsze badania fundamentów, a dokumenty dotyczące pokoju 701 zniknęły z oficjalnych akt. Nikt nie znał dokładnego przeznaczenia tego pomieszczenia, numer, który zyskał niemal mityczne znaczenie, był jedynie echem dawnych ostrzeżeń i przestrogi, przekazywanych w szeptach przez tych, którzy wiedzieli, że w tej posiadłości kryje się coś więcej niż tylko ludzkie tragedie. Dziedzictwo milczenia. W ciągu kilku dni po śmierci, cała posiadłość została zabezpieczona przez federalne służby, a teren otoczony żółtą taśmą ostrzegawczą. Media, choć z pozoru skupione na tragicznej śmierci wybitnego aktora i jego żony, szybko przerodziły temat w sensacyjną opowieść o mrocznych sekretach, ukrytych korytarzach i niewyjaśnionych zjawiskach.
W sieci pojawiały się setki komentarzy, długie dyskusje na forach i niezliczone teorie spiskowe, które wciąż podsycały atmosferę niepewności i lęku. Dla tych, którzy mieli odwagę wejść w głębiny opowieści o pokoju 701, odpowiedź nigdy nie była jednoznaczna. Była to historia o człowieku, który próbował uwięzić coś, czego nie rozumiał, oraz o kobiecie, która do końca wierzyła, że milczenie, to właśnie ono, jest ostatnim dźwiękiem, zanim wszystko się obudzi. Dziedzictwo Hackmana i Marisol pozostało wpisane w mury posiadłości, które wciąż zdają się szeptać opowieści o dawnych czasach, o straconych marzeniach i o lękach, których nie da się zmierzyć ani zrozumieć. Gdy mijały kolejne miesiące, a posiadłość Hackmanów stała się przedmiotem zarówno oficjalnych badań, jak i prywatnych spekulacji, ludzie zaczęli zadawać pytanie, czy to, co zostało zamknięte za drzwiami pokoju 701, kiedykolwiek naprawdę zniknie? Czy może czeka tam coś, co wciąż czuwa, gotowe, by obudzić się z letargu i rzucić cień na kolejne pokolenia? Odpowiedzi nigdy nie udzielono, a jedyne, co pozostało, to milczenie, milczenie, które zdawało się oddychać, czekać i obserwować. Tekst ten stanowi nie tylko relację o tragicznych wydarzeniach, ale również przestrogę przed tajemnicami, które mogą kryć się za pozorną ciszą. To opowieść o człowieku, który zbudował fortecę nie tylko na miarę swojej sławy, ale także jako strażnik mrocznych sekretów oraz o kobiecie, która poświęciła swoje życie, by chronić to, co nie powinno ujrzeć światła dziennego. W sercu pustynnego krajobrazu, wśród starych murów i cieni przeszłości, milczenie nabiera nowego znaczenia, staje się echem zapomnianych lęków, tajemnic, które mogą przetrwać nawet wtedy, gdy wszyscy inni odejdą. Czy kiedykolwiek ktoś odważy się ponownie otworzyć drzwi do pokoju 701? Czy prawda, tak długo ukrywana za warstwami milczenia, ujrzy kiedyś światło dzienne? Na razie posiadłość Hackmanów stoi cicho, a jej mroczne sekrety pozostają zamknięte wśród cieni, czekając, obserwując, gotowe wyłonić się, gdy tylko nastanie odpowiednia chwila. Ta przekształcona wersja tekstu, pełna szczegółowych opisów, dramatyzmu i emocjonalnej głębi, ma na celu oddać atmosferę tajemnicy i grozy, która otacza wydarzenia w posiadłości Hackmanów.
Milczenie, które zdaje się oddychać własnym życiem, wciąż przypomina, że niektóre tajemnice mogą pozostać na zawsze zamknięte, albo czekać na kogoś, kto odważy się je odkryć.